Moje dziecko, przychodzisz dziś do mnie z ciężarem na sercu, pełne troski o swoją dorosłą już córkę. Widzę Twój niepokój, Twoje milczące modlitwy i łzy, które kryjesz przed światem. Wiem, jak bardzo ją kochasz, bo sama jestem matką. Znam lęk o los dziecka, znam ból bezsilności, kiedy nie możesz go ochronić. Ale nie bój się, nie jesteś sama. Przynoszę Twoją modlitwę przed tron mojego syna. Oddaj mu swoją córkę. Powierz ją jego miłości i opiece, a on nie pozwoli jej zginąć. Ojcze Niebieski, Ty, który znasz każdą duszę i przenikasz każde serce, spojrzyj dziś na tę córkę, o którą błaga jej matka. Prowadź ją, gdy wątpi. Ochraniaj, gdy świat rzuca przeciwności na jej drogę. Podnieś, gdy upada i spraw, by nigdy nie czuła się opuszczona. Jeśli oddaliła się od Ciebie, Ojcze, przyprowadź ją na nowo w swoje ramiona. Jeśli pogubiła się w życiu, wskaż jej drogę powrotu. Jeśli szuka szczęścia tam, gdzie nie znajdzie pokoju, otwórz jej oczy na prawdę. Jezu, Synu mój, Ty, który kochałeś i przebaczałeś, spojrzyj na tę córkę miłosiernym sercem. Pobłogosław jej codzienność, jej pracę, jej wybory, jej relacje. Chroń ją przed złem, przed fałszywymi przyjaciółmi, przed decyzjami, które mogą zranić jej duszę. Daj jej serce otwarte na Twoją miłość, umysł wypełniony mądrością i ręce gotowe do czynienia dobra. Panie, jeśli cierpi, ulecz jej rany. Jeśli czuje się samotna, poślij jej ludzi, którzy napełnią jej życie radością. Jeśli boi się przyszłości, daj jej pewność, że prowadzisz ją właściwą ścieżką. Moje dziecko, ja jestem z Tobą. Modlę się z Tobą i za Ciebie. Wiem, że czasem trudno ufać, gdy nie widzisz zmian, ale pamiętaj, każda modlitwa zostaje wysłuchana. Każda łza, którą ronisz, jest dostrzegana przez Boga. Zaufaj Mu. Złóż swoją córkę w Jego ręce i pozwól Mu działać. On widzi więcej niż my. On zna drogi, których jeszcze nie dostrzegasz. Ojcze, błogosław tę matkę, która modli się za swoje dziecko. Daj jej sercu pokój i nadzieję, że jej córka jest w Twoich rękach. Niech czuje Twoją obecność w każdej chwili, w radościach i troskach, w chwilach zwątpienia i w modlitwach, które jeszcze nie znalazły odpowiedzi.
Panie, powierzam Ci ją. Niech Twoja miłość prowadzi ją przez życie, niech Twoja łaska ją otacza, a Twoje światło wskazuje drogę. Amen. Moje drogie dziecko, wiem, że czasami wydaje Ci się, że Twoje modlitwy nie przynoszą odpowiedzi, że czekasz i czekasz, a zmiany nie nadchodzą. Ale nie zapominaj, Bóg nie działa według ludzkiego czasu. On widzi całe życie Twojej córki, zna jej przyszłość, której Ty jeszcze nie znasz. Każda Twoja modlitwa jest jak ziarno, które On sadzi w jej sercu. Może nie zobaczysz owoców od razu, ale one wykiełkują w odpowiednim czasie. Nie lękaj się. Bóg jest cierpliwy, a Jego miłość nie ma granic. Ja, jako matka, wiem, co to znaczy czekać i ufać. Kiedy mój syn szedł drogą krzyżową, patrzyłam na jego ból i nie mogłam go ochronić. Moje serce krwawiło, ale ufałam Ojcu. Wiedziałam, że Jego plan jest większy niż moje ludzkie zrozumienie. Tak samo i ty, ufaj Bogu, nawet gdy nie widzisz jeszcze drogi. Panie, proszę Cię, obdarz tę matkę pokojem. Niech nie traci nadziei, niech jej serce nie drży z niepokoju. Daj jej siłę, by trwała w modlitwie, by nie pozwoliła zwątpieniu wejść do jej serca. Jezu, Ty znasz serce tej córki. Wiesz, z czym się zmaga, co ją dręczy, co sprawia, że od Ciebie się oddala lub gubi drogę. Nie pozwól, by świat odebrał jej wiarę, by pochłonęły ją troski doczesne. Wlej w nią pragnienie szukania prawdy, szukania Ciebie. Moje drogie dziecko, każdego dnia otaczam Twoją córkę moją modlitwą. Nawet jeśli ona sama nie zwraca się do Boga, ja modlę się za nią. Moje matczyne serce czuwa nad nią, tak jak czuwało nad moim synem. Ojcze, błogosław tę córkę. Chroń ją przed złem, chroń jej serce przed rozpaczą. Jeśli oddaliła się od Ciebie, znajdź drogę do jej duszy. Poślij jej ludzi, którzy wskażą jej prawdę, poślij jej światło, które rozproszy ciemność. Boże, nie pozwól, by zmarnowała swoje życie na to, co przemija. Niech jej serce nie biegnie za marnościami, lecz szuka tego, co wieczne. Daj jej radość, która nie pochodzi ze świata, lecz z Twojej obecności. Jezu, dotknij jej duszy. Spraw, by znów zapragnęła Ciebie, by zatęskniła za Twoją miłością. Nawet jeśli teraz tego nie rozumie, prowadź ją, kieruj jej krokami, chroń ją w każdej chwili. Moje dziecko, nie trać wiary. Nigdy nie przestawaj modlić się za swoją córkę. Nawet jeśli wydaje się, że nie słucha, nawet jeśli odrzuca Twoje słowa, Bóg działa w ciszy.
W Jego czasie przemieni jej serce. Ja jestem z Tobą. Tak jak stałam pod krzyżem mojego syna, tak teraz stoję przy Tobie. Trzymam Cię za rękę i modlę się z Tobą. Ojcze, w Twoje ręce oddaję tę córkę. Prowadź ją, ochraniaj, błogosław każdy jej dzień. Spraw, by jej serce pozostało czyste i otwarte na Twoją łaskę. Amen. Moje dziecko, gdy patrzysz na swoją córkę, widzisz w niej część siebie. Pamiętasz dni, gdy była mała, gdy tuliła się do ciebie, gdy jej oczy pełne były ufności. Teraz dorosła, poszła swoją drogą, może blisko Boga, może daleko. Ale ona na zawsze pozostanie naszym ukochanym dzieckiem. Nie martw się, jeśli nie wszystko układa się tak, jakbyś pragnęła. Bóg nie przestaje działać w jej życiu, nawet jeśli ty tego nie widzisz. Czasem Jego działanie jest jak cichy powiew wiatru, ledwie wyczuwalny, ale zmieniający wszystko. Ojcze Niebieski, weź tę córkę w swoje ręce. Otocz ją Twoją nieskończoną miłością. Prowadź ją drogami, które jej przygotowałeś. Chroń jej duszę przed złem i pokusami, które mogłyby ją odciągnąć od Ciebie. Jezu, Synu mój, patrzysz na nią z taką samą czułością, z jaką patrzyłeś na Marię Magdalenę, na Zacheusza, na Piotra, gdy po trzykroć zaparł się Ciebie. Ty nie odrzucasz nikogo. Nie zrażasz się upadkami. Podnosisz, uzdrawiasz, dajesz nową drogę. Proszę Cię, daj jej spotkać Ciebie w cichości serca, w drugim człowieku, w codziennych wydarzeniach. Duchu Święty, dotknij jej myśli i uczuć. Daj jej jasność umysłu, gdy staje przed wyborami. Natchnij ją do dobra. Otwórz jej serce na to, co piękne i prawdziwe. Moje dziecko, wiem, że czasem nie rozumiesz, dlaczego Bóg nie działa tak szybko, jakbyś chciała. Wiem, że czasem czujesz się bezradna, ale ja ci mówię, ufaj. Tak jak stałam pod krzyżem mojego syna, tak stoję teraz przy Tobie. Tak jak przyjęłam jego cierpienie w pokorze, tak i Ty przyjmij swoje troski, nie jako ciężar, ale jako wezwanie do większej miłości. Ojcze, jeśli ta córka zmaga się z wątpliwościami, daj jej światło. Jeśli oddaliła się od Ciebie, poślij jej kogoś, kto wskaże jej drogę powrotną. Jeśli w jej sercu jest smutek, napełnij je pokojem. Jeśli brak jej miłości, daj jej Twoją miłość, która nie zawodzi. Jezu, Ty powiedziałeś, że kto szuka, znajdzie. Proszę Cię, nie pozwól, by ta córka pozostała zagubiona. Zrób coś, co otworzy jej oczy. Spraw, by w jej sercu zapłonęło na nowo pragnienie Boga. Moje dziecko, módl się dalej. Twoja modlitwa jest jak nieustanne światło, które świeci nad jej życiem.
Może ona tego teraz nie dostrzega, ale ono tam jest. Pamiętaj, ja jestem z Tobą. W każdej Twojej trosce, w każdej Twojej łzie, w każdej cichej modlitwie szeptanej w nocy. Nie jesteś sama. Ojcze, w Twoje ręce oddaję tę córkę. Niech Twoja miłość ją prowadzi, niech Twoja łaska ją ochrania, niech Twoja dobroć przemienia jej serce. Amen. Nie ustawaj w modlitwie. Każde słowo, które kierujesz do Boga, ma moc. Twoja córka jest w Jego rękach, otoczona Jego miłością i moim matczynym wstawiennictwem. Ufaj, trwaj, módl się. A jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, napisz w komentarzu: Maryjo, powierzam moją córkę Twojej opiece. Niech nasza wspólna modlitwa niesie światło i nadzieję.